Are you ready to make some noise?
Siemanko ludziska, tutaj Secret Bros i ten tutaj o, co go nakurwiam kutasem małym.
No siema, siema.
Dzisiaj sobie gramy na <clears throat> survivalu. Właśnie sobie szukamy działki do zajęcia.
Ja to tam chyba zajmuję. Ty, a co ty taki mały się zrobiłeś?
To ja sobie zajmę tu. <clears throat> Jestem zawsze mały. Ej, co to za muzyka gra? Jakaś pedalska.
<laughs>
<laughs> Bez jaj.
Zapomniałem wyciszyć Minecrafta.
Wpie...
Dobra, chodź na kopa... na ten, poczekaj.
Czekaj, muszę wypierdolić dziurę. Bo ja się będę czuł niespokojnie, jak tego nie zrobię.
Na warp surowce jak coś.
O! Zaczyna się dobrze, diament. Gdzie poszłeś, kutasie?
Gdzie diament? Toż tego się nie dupię.
No wiem, chyba nie.
O kur...
<laughs> Ja pierdolę. Spierdolił się. Ty, ty czubie chory.
Czekaj, zaraz, zaraz, moment. Zaraz. O, ale głęboko, dobra, nie chcę wpaść. Kurde. E, ten też wpadł.
Chcę cię kurwa zamurować, ale się nie umiem coś. Mam, dia mam diamenty, stary.
Jo.
No.
Mhm.
No pełno mam.
No gdzie jesteś?
No patrz, przy tych skrzynkach takich. Z dwadzieścia chyba mam ich.
Czekaj, bo nie umiem dojść. Kur...
Tak, karuzela. Wodna karuzela, no.
Wyszłeś z tej góry, tej dziury?
Jakiej dziury?
No gdzie ty jesteś?
No ja se teraz idę po wodzie. O, wyszedłem na, na dwór.
Na dwór.
No chodzi, no, na, na dwór.
No coś nie widzę cię, no kur...
No toż kurwa jestem na, na tym tym.
To weź wpisz jeszcze raz.
O, teraz idę ja po jakimś wodnym tunelu do góry idę. O, spadłem kurwa.
Dobra, widzę cię.
Gdzie? Gdzie jesteś? Nagrałem.
O ja. Jajka sobie, jaj...
No, no to ci ja otworzyłem.
Jajka sobie robisz.
Nie jajka. Nie mam jajek, a, a po drugie na serio mówię ci, że otworzyłem je.
To pokaż diamenty.
Nie mogę teraz.
No dawaj.
Nie dam ci nic.
No bo nie masz.
Zboczeńcu. Mam.
Nie.
Patrz. Trzy, dwa, jeden.
<laughs>
<laughs>
No, wiem, że nie masz.
Mam, cicho. Krowę widzę.
Co zabij?
Ujeżdżę ją.
O mat.
Ale spierdolona, pierdolona. Kurwa mać. O, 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 kurde, drze się. Ej, mam owcę, ale ogolona już jest.
Czekaj, ja na moment.
A nie, jednak nie.
Ja na...